Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym pięknym dniu.
Dzień dobry.
<clears throat> Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy razem. Jest po seminarium wiary już w tym, w, w Żabnie i po seminarium w Karolinie, już się skończyły. Ale takie fajne świadectwo z wczoraj, słuchajcie, była taka sytuacja, że była kobieta, już jakiś czas stwierdzono w niej śmierć mózgu, czyli to już jest, tak to się kwalifikuje, że wtedy maszyny podtrzymują życie, a organy są do, do rozdania, ale rodzina nie chciała się jeszcze zgodzić na, na odłączenie, bo to młoda matka gdzieś z okolic Krakowa. No i wyobraźcie sobie, że właśnie kobieta podeszła dzisiaj, wczoraj na Agapie i poprosiła, pomódlmy się. Zaczęliśmy się modlić w jej intencji i dosłownie w przeciągu dwudziestu minut przychodzi es em es ze szpitala, że ona się wybudziła. No, zaczęła uśmiechać. No to już czujecie w ogóle sytuację, tak?
Chwała Boża.
Chwała Boża, amen. E, to też tak przy okazji, jakby podobne sytuacje gdzieś się działy, no gdzieś u was, wśród waszych znajomych czy bliskich, no to <clears throat> starajmy się po prostu wykrzesać tą wiarę w sobie, bo, bo Bóg jest wszechmogący, Bóg jest wszechmogący. E, więc jest życie. Amen. Tam, gdzie już była śmierć, jest życie. To kolejny piękny przypadek Bożego działania i tam przypadki uzdrowienia z raka, już stwierdzone tomograficznie, że, że nie ma tych komórek rakowych, które były wcześniej. No Bóg jest wielki i oddajemy Bogu wszelką chwałę i cześć. Boże, dziękujemy za każde dobro, które już uczyniłeś i będziesz czynił. Mówię o tym, bo <clears throat> radość w moim sercu jest, że, że takie rzeczy Bóg robi. No i niech się dzieją rzeczy następne. Mamy pierwsze czytanie z Apokalipsy z dziesiątego rozdziału.
Amen.
Posłuchajmy.
Ja, Jan, znowu słyszałem głos z nieba, jak zwracał się do mnie w słowach. Idź, weź księgę otwartą w ręce anioła stojącego na morzu i na ziemi. Poszedłem więc do anioła, mówiąc mu, by dał mi książeczkę. I rzecze mi: weź i połknij ją, a napełni wnętrzności twe goryczą, lecz w ustach twych będzie słodka jak miód. I wziąłem książeczkę z ręki anioła i połknąłem ją, a w ustach moich stała się słodka jak miód. Gdy zaś ją spożyłem, goryczą napełniły się moje wnętrzności. I mówią mi: trzeba ci znów prorokować o ludach, narodach, językach i o wielu królach. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. <clears throat> Ten fragment mi się oczywiście pierwsze to kojarzy od razu z Ezechielem, z trzecim rozdziałem, gdzie tam jest weź, zjedz ten zwój. To są takie dwa y, przypadki w Biblii, kiedy, kiedy, kiedy Bóg mówi zjedz słowo, tak, zjedz słowo. Ale też, bracia i siostry, żebyście wiedzieli, że to zjedzenie słowa, y, to, to, tak dosłownie rzecz biorąc, Bogu chodzi o to, żebyśmy się tym Jego słowem naprawdę najadali, żebyśmy w taki sposób żyli, że to Słowo Boże jest naszym pokarmem.
<clears throat> Niektórzy, którzy byli na pewnych kursach szkoły, to wiedzą dosłownie, jak to Słowo Boże działa jako pokarm, tak? Nie chcę tutaj za wiele zdradzać, ale tak dokładnie jest. I to, to nie ma być twoja okazyjność, że będę na takim kursie, to Słowo będzie moim pokarmem, tylko żeby to Słowo było pokarmem dnia codziennego. I teraz zobaczcie, co to Słowo robi z naszym bohaterem, bo mówi, że zresztą pierw jest to zapowiedziane, a potem tak było, weź połknij, napełnij wnętrzności twego ryczą, tak? Lecz w ustach twych będzie słodkie jak miód. Czyli my też widzimy, że, że Słowo Boże nas pokrzepia, Słowo Boże nas zachęca, Słowo Boże wyjaśnia pewne tajemnice. Ale patrzę z drugiej strony, posłuszeństwo temu Słowu, ja to, to zupełnie do siebie odnoszę, tak? Trzeba ci znów prorokować o ludach, narodach, językach, o wielu królach. I sami y, ludzie, którzy posługują, wiedzą, że ta posługa nie jest łatwa. My okej, my żyjemy w takich trochę no, innych czasach, bo, y, bo, bo samo prorokowanie niewiele dzisiaj zmieni, ponieważ dzisiaj ludzie nie słuchają proroków. Znaczy nie zmieni. Bóg to zrobi, co wyprorokuje, tylko że co przepowie ludziom, tylko że lud tego nie słucha. W tamtych czasach było troszkę lepiej, bo jak się prorokowało do królów, to niektórzy się zmieniali. To niektórzy y, brali to do serca i, i, i się nawracali, bo to w sumie o to chodzi. Dzisiaj możesz wyprorokować y, do króla, do prezydenta, do kogoś tam innego, no a on zrobi jak zrobi, tak? Bo, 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 bo nie chce być najczęściej, najczęściej są wyjątki, poddany Słowu Bożemu. No i teraz <clears throat> ja sobie ten gorycz wiążę z tym, że rzeczywiście służba, bycie w służbie jest naprawdę ciężką posługą. Ja patrzę teraz ten, ten weekend, ja za chwilę zaczynam trasę moją, ja zrobię ponad dwa tysiące kilometrów w ten weekend i będę w kilkunastu miejscach, będę miał kilkanaście spotkań, ileś modlitw, będzie też wylanie w Słubicach, czyli już blisko zakończenia seminarium w Słubicach. To będzie dla mnie bardzo ciężki, yy, ciężki weekend, no ale robię go, ponieważ to słowo stało się kiedyś słodkie jak miód we mnie, w moich ustach. To, to słowo naprawdę dało mi radość i słodycz. Amen.
I dzisiaj mamy <clears throat> psalm sto dziewiętnasty. To jest tak cudowny psalm o słowie. Jeżeli macie problem z widzeniem, przyjmowaniem słowa, to ten psalm rozbudza taką miłość do słowa, że ty po prostu każdego dnia czytasz i nawet jak nie rozumiesz, to masz ochotę to zjeść i chcesz, żeby to słowo było w tobie i żeby ono stawało się ciałem. I ja to bardzo lubię z Ewangelii Jana właśnie, że słowo stało się ciałem i ja też zawsze chcę, żeby to słowo stawało się ciałem we mnie.
No i dzisiaj taki, taki fragment, bo to jest najdłuższy psalm z wszystkich, więc dzisiaj tylko fragment. Nad miód są słodsze Twoje przykazania. Więcej się cieszę z drogi wskazanej przez Twe napomnienia, niż z wszelkiego bogactwa, bo Twe napomnienia są moją rozkoszą, moimi doradcami Twoje ustawy. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Jak słodka jest Twoja mowa dla mego podniebienia, ponad miód słodsza dla ust moich. Napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Zaczerpnę powietrza otwartymi ustami, bo pragnę Twoich przykazań. I teraz ym, zobaczcie, trzeba by sobie <laughs> popatrzeć na to, tak jak tutaj jest, jest napisane, tak, że więcej się cieszę z drogi wskazanej przez Twe napomnienie niż z wszelkiego bogactwa. I dalej, że prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. I spróbuj sobie teraz postawić to przed oczami, przed sobą, przed swoim sercem. Właśnie te sztuki złota, wszelkie bogactwa. Nie wiem, jakie masz pragnienia, jakie masz marzenia, takie materialne w swoim życiu, ale spróbuj teraz to postawić i to, co ty myślisz o bogactwie, no bo każdy z nas ma jakąś inną wizję bogactwa, ale te sztuki złota. I, i teraz, żeby to zostawić, a jednak lepsze, lepsze jest słowo Pana. Lepsze słowo Pana. I myślę, że trzeba tutaj zderzyć się z prawdą o właśnie w swoim myśleniu i zobaczyć, czy rzeczywiście tak jest w moim życiu. Czy ja jestem jedną nogą tu i jedną nogą tu. I w sumie nigdzie nie jestem, nigdzie nie stoję na dwóch nogach. Nie? I ciągle to serce jest takie rozdarte. I ja ostatnio miałam takie piękne doświadczenie. No wiele razy się pojawia w moim życiu, no bo jak przeżywam jakiś trud czy smutek, to, to, to się właśnie pojawia, że przychodzi, ym, przychodzi takie, taka właśnie taka radość, takie doświadczenie y, wypełnienia i takiej ulgi i wolności, kiedy właśnie czytam to słowo i nagle ono pokazuje mi tą sytuację, mnie przychodzi taki, taki po prostu jak balsam na serce, na myślenie, na patrzenie. Tylko przez to, że czytam to słowo, zagłębiam się w tym słowie, jestem na modlitwie z tym słowem. I czytanie tego słowa sprawia we mnie nowe rzeczy, przynosi, stwarza właśnie taką nową przestrzeń wolności, pokoju i tego, że przyjdzie rozwiązanie na tą sprawę. Ona nie znika, nic się magicznie nie dzieje, ale <clears throat> to, co słowo robi we mnie, to właśnie ta przestrzeń wolności, zaufania i wiary, że Bóg się tym zajmuje, że mnie widzi w tej sytuacji.
No i przychodzi to, to właśnie piękne doświadczenie takiej miłości słowa. I rzeczywiście to słowo jest tak cenne, że ono, ono daje więcej niż te bogactwa, niż jakiekolwiek materialne zabezpieczenie. Ono daje, daje naprawdę więcej. I to przekonuje się w wielu sytuacjach mojego życia ciągle. Ciągle mnie to słowo właśnie o tym przekonuje, utwierdza. Samo ono samo w sobie utwierdza mnie w tym, jak, jakie ono jest to słowo. I, i to napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Rzeczywiście y, Słowo Boże buduje radość, pokazuje, pokazuje nowe, daje takie odświeżenie. No i zaczerpnę powietrze otwartymi ustami, bo pragnę, Panie, Twoich przykazań. Właśnie to pragnienie słowa, pragnienie słuchania też tego słowa, bo tutaj jest przykazań, czyli Bóg coś mówi, ja to przyjmuję do swojego życia jako przykazanie i to czynię i w tym jestem i jestem w tym całym swoim życiem i kierunkiem też myślenia, działania, podejmowania decyzji jest właśnie słowo, żeby realnie żyć słowem i odnosić każdą swoją taką decyzję, sytuację właśnie do słowa. A co ty, Panie, o tym myślisz? Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Co słowo mówi na, na ten temat? Bo w słowie są wszystkie sytuacje, które mamy. One nie są nazwane wyrazami, ale jak się wczytasz, to zobaczysz, że to jest analogiczna sytuacja do twojej, w której jesteś. I, i to słowo pokazuje. I naprawdę bardzo zachęcam was do Psalmu sto dziewiętnastego, bo jest bardzo głęboki i buduje miłość, rozumienie i wagę słowa. Bo słowo naprawdę waży. <laughs> Amen.
Amen. No i aklamacja dzisiejsza, bardzo częsta aklamacja. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. No przecież to ten warunek, nie? Słuchają głosu, no tym samym je znają, no i według tego słowa żyją, tak? Ja je znam, a one idą za mną. No tylko wtedy możemy iść za Chrystusem, jak znamy Jego słowo. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. No, nie ma innej drogi. No i teraz mamy Łukasz dziewiętnaście, Ewangelię. To przeczytaj sobie, nie?
Mhm. Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani i uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. No więc mamy napisane, że <clears throat> mój dom będzie domem modlitwy. Mówił do nich, mówił do nich, mój dom będzie domem modlitwy. Czyli widzimy, jak tam się dość mocno no, zmieniło, tak? Zaczął być miejscem kupczenia, kupowania, sprzedawania, targiem się zrobił. I to teraz zobaczcie, my możemy to na dzisiejsze czasy przerzucić, że My też możemy chodzić w kościele, się targować z Bogiem. Targowanie to jest to, czego nie ma, bo targowanie cały czas jest dowodem na nieznajomość Boga, czyli Żydzi nie poznali Boga i mogę być katolikiem, który nie poznał Boga, tylko targuje się z Nim, nie? Czyli nie czerpie z Jego miłości. Tu jeszcze dużo się musi przeobrazić u nas, w naszym kościele, w nas, w naszym rozumieniu, rozumieniu Biblii, podejścia za, pójścia za tym, nie podejścia, tylko pójścia za, za tym, co mówi Słowo, co rzeczywiście Bóg powiedział. Ale ten kierunek już nastał, ten kierunek już nastał, ludzie zaczynają akcentować. Na przykład w Żabnie bardzo mnie dotknęło, że jedne z największych, czy, czy największa ilość świadectw dotyczyła nowej miłości, czy pierwszej miłości do Słowa, zachwytu Słowem, nie? Że ludzie zaczynają się zachwycać. No a co się dzieje, gdy Słowo się pojawi w twoim życiu na co dzień? No zmieni się twoja modlitwa, ona się będzie przeobrażała. Więc napisane jest, mój dom jest domem modlitwy, a, po, a tu mówi Jezus, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. Czyli jeżeli nie będzie tym domem modlitwy, no to, no to będzie jaskinią zbójców. No i co jest? I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani uczeni w piśmie przywódcy czyhali, tak, czyhali na jego życie, no bo wiadomo, że nie podobała im się ta, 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 ta nauka. Dlaczego im się nie podobała? No bo niestety wykazywała, że oni nie idą w właściwą stronę. Wykazywała, że oni nie poznali Boga, że im chodzi o coś innego. Tylko nie wiedzieli, co mogliby uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. No tak coś mi się skojarzyło teraz, ale... <laughs> no, zobaczcie, jest to naprawdę piękne. Ja podziwiam tych ludzi, którzy, no wiecie, te kościoły są zimne często, no bo to wiadomo, że ciężko opalić stary budynek. Ale ci ludzie przychodzą, ubiorą dwa płaszcze na siebie i są w stanie dwie godziny siedzieć i słuchać, a czasem i trzy godziny i poświęcają cały wieczór. Dlaczego? Bo to, co zostawił nam Bóg w swoim słowie, jest tak pociągające, że, że człowiek umie wszystko poświęcić dlatego, żeby tego słuchać. Wiadomo, że to nie jest tylko, że ja chcę sobie posłuchać, bo posłuchać sobie mogę tylko na YouTubie, nie? Ale chodzi o to, że ja chcę tego posłuchać, ja chcę tego doświadczyć, ja chcę w to wejść, ja chcę mieć swój udział w tym słowie. O, to by było najlepsze. Mieć udział w słowie. I Bóg, bracie i siostro, ciebie i mnie zaprasza dzisiaj, miej udział w słowie, a gdy będziesz miał udział w słowie, to i w twoim sercu, twoje serce będzie miejscem modlitwy i każda świątynia dla ciebie będzie miejscem modlitwy, czyli miejscem wychwalania Pana i spotykania się z Panem. Niech tak będzie i w świątyni, i w twoim, w moim sercu. Amen, alleluja.
Amen.
Ojcze, wielbię Cię i błogosławię i dziękuję za to, co czynisz. Bądź, Panie, uwielbiony i błogosławiony.
Święty jesteś, Panie, pełen mądrości, pełen łaskawości.
Bądź, Panie, wywyższony, wielki, potężny, cudowny Boże. Wychwalam Cię, Panie.
Jesteś, Panie, ponad wszystkim.
Widzisz wszystko.
Wychwalam Cię, Panie.
Przekraczasz, Panie, wszystko, co jest w nas, co jest wokół nas.
Wywyższam Cię, Panie. Bądź wywyższony, bądź uwielbiony, bądź błogosławiony.
Ty, Panie, jesteś ponad tym.
Chwała Tobie, Jezu, i cześć.
Ty jesteś pełen mądrości.
Tobie wszelka chwała, wszelka cześć, wszelka chwała, wszelka cześć.
Chwała Tobie, święty. Uwielbiam Ciebie, Panie.
Wielbię Cię, Panie, w tych rzeczach, których już dokonałeś.
Oddaję Ci hołd, oddaję Ci cześć, Panie.
Wielbię Cię, Panie, w tym, co dokonujesz i będziesz dokonywał.
Jesteś cudowny i wspaniały. I Panie, pokazujesz nam ciągle, że to Ty jesteś miłośnikiem życia.
Imię Twoje niech będzie błogosławione, niech będzie uwielbione, niech będzie wywyższone.
I w Tobie jest życie, w Tobie jest życie.
Chwała Tobie, Jezu, chwała Tobie, Jezu.
I Ty jesteś, Panie, życiodajny.
I uwalniaj teraz życie do każdego z nas.
I Twoje słowo jest, Panie, życiodajne.
Uwalniaj, Panie, do każdego z nas Twoje słowo.
Chwała Ci.
Uwalniaj, Panie, Twoją miłość.
Chwała Tobie, święty, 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 święty.
Uwalniaj, Panie, Twoje zaopatrzenie do Twoich dzieci.
Święty, święty.
Duchu Święty, przenikaj nas teraz, byśmy byli prawdziwie owcami Jezusa Chrystusa i byśmy prawdziwie szli za Nim.
Święty, święty jesteś, Panie. W Twoim ręku jest życie każdego z nas.
O tak, Panie, niech Twoje słowo staje się miodem w naszych ustach.
Chwała Ci, chwała Tobie, Panie.
Niech, Panie, rozradowuje nasze serce, nasze, nasze wnętrze, mimo, Panie, goryczy, którą oglądamy potem na zewnątrz. O tak, Panie, ale byśmy cały czas nie zapominali o do, dolaniu miodu do swojego życia. O tak, Panie, niech stanie się słowem, słowo na stałe naszym pokarmem w naszym codziennym życiu. Chwała Tobie, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, bądź uwielbiony.
Chwała Tobie, Panie.
Ja mam obraz y, warcaby, plansza warcaby, gra warcaby, pewnie znacie. I y, to jest obraz do jakiejś rodziny, że kiedyś zdarzało się wam grać w warcaby, ale to gdzieś od, odleciało i dawno już, no w ogóle też nie gracie w nic innego. I, ale te warcaby były taką grą. Ja tam widzę też taką opcję dziadek ojciec i dziadek wnuczek. I Bóg zachęca, żeby wrócić sobie do tego i powspominać, ale no pograć, pocieszyć się sobą, znaleźć czas dla siebie.
Ja mam obraz ym, <clears throat> osoby, która ma zakażony układ pokarmowy i Pan Bóg, Pan Bóg dzisiaj przychodzi z uzdrowieniem. <clears throat> Chwała Ci, Jezu.
Chwała Tobie, Jezu. Też mi Bóg pokazuje układ kostny, wadę postawy. I Bóg mówi, że będzie się zmieniało to teraz w ciele tego człowieka. Wielbię Cię, Panie, i błogosławię. Chwała Tobie, Jezu.
Chwała Tobie, Panie.
I też komuś znikają afty na języku. One często u Ciebie występowały. No i teraz to znika tak już na zawsze. I chwała Tobie, Jezu. I chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki.
Amen.
Amen.
Bożego Świętego Dnia i do zobaczenia kiedyś. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.